Wszystko wskazuje na to, że rewelacyjny roguelik Hades zmierza na PS4. Skąd takie przypuszczenia? Otóż koreański Komitet do Spraw Klasyfikacji i Administracji Gier sklasyfikował wydaną w ubiegłym roku produkcję jako dozwoloną od 15 roku życia i to właśnie na konsoli Sony. Jeżeli te informacje okażą się zgodne z prawdą, to hitu od Supergiant Games na PS4 powinniśmy spodziewać się w ciągu najbliższych tygodni, może miesięcy. Gra idealnie nadaje się pod pada i kwestią czasu było ukazanie się tego typu informacji. W momencie uruchomienia po raz pierwszy gry na PC ta wyraźnie sugeruje, że najlepsze wrażenia uzyskamy grając padem. Na platformie Steam od jakiegoś już czasu widnieje strona kuratora, jakim jest PlayStation Studios. W zakładce informacje przeczytamy o obecności 41 produktów Sony na platformie Valve. Dostępnych jest jednak 25, w tym 4 gry i 21 DLC. Co to może oznaczać w praktyce? Na razie możemy tylko pospekulować, ale być może większość gier, które były dotychczas tytułami ekskluzywnymi, powoli będzie wędrować na PC. Kto wie, może w przyszłości przyjdzie nam zagrać na blaszakach God of War, Ghost of Tsushima czy Bloodborne. Pożyjemy, zobaczymy. Heroes 2 doczeka się fanowskiej nakładki, która powinna zbliżyć tytuł do pełnoprawnego remastera. Grupa amatorów od ponad roku wprowadza bowiem do gry poprawki i usprawnienia. Projekt posiada tymczasową nazwę Heroes 2. Co ważne, całkowicie zmienia on silnik gry, dzięki czemu znajdziemy tutaj wsparcie dla wysokich rozdzielczości czy poprawioną sztuczną inteligencję. Dopracowane zostały również animacje i tekstury. Nie jest to projekt, który całkowicie odmieni nam grę. Sprawi on jednak, że znacznie przyjemniej będzie nam sięgnąć po ten tytuł ponownie, wszak jest to klasyk z 96 roku. Chivalry 2 otrzyma otwartą betę na PC, PS4, PS5, Xbox One i Xbox Series X i S. Od 27 maja do 1 czerwca każdy zainteresowany będzie miał możliwość przetestowania produkcji. Beta rozpocznie się o godzinie 17 i zakończy dokładnie o tej samej godzinie 1 czerwca. Pobranie tytułu będzie możliwe dzień wcześniej przed zaplanowaną akcją. Co ważne, podczas testów będzie wspierana funkcja crossplay. W przypadku konsoli Sony do zabawy nie będzie wymagane posiadanie abonamentu PlayStation Plus. Właściciele Xboxów będą natomiast potrzebować Xbox Live Gold. Do bazy danych PlayStation została dodana gra od firmy Activision o rozmiarze około 44 GB. Analizujący sprawę wścibscy fani dotarli do logo, które sugeruje, że tajemniczą grą jest Diablo 4. Dodanie gry do bazy nie oznacza, że premiera już wkrótce. Prędzej chodzi o zamknięte alfa testy lub być może testy, które zostaną udostępnione większej liczbie graczy. Diablo 4 według dotychczasowych zapowiedzi powinno zadebiutować na PC, PS4 i Xbox One. Wielce prawdopodobne, że wersja na konsolę najnowszej generacji pojawi się w tym samym czasie.
Firma Blizzard przeprowadziła ostatnio stream poświęcony grze Overwatch 2. Dzięki temu poznaliśmy kilka szczegółów dotyczących ich produkcji. Na pierwszy rzut oka widoczne jest zredukowanie drużyny do 5 osób. Typowa drużyna będzie obejmowała jednego tanka, dwie postacie wsparcia oraz dwóch specjalistów od zadawania obrażeń. Ma to przyczynić się do przejrzystości pola bitwy i zwiększenia tempa akcji. Pokazano też nową mapę Monte Carlo, którą możecie oglądać w tej zajawce. Do fanów The Last of Us Part 2 trafiła darmowa aktualizacja o numerze 1.08, która gwarantuje nam płynną zabawę z tytułem w stabilnych 60 klatkach na sekundę. Jak pokazują testy serwisu Digital Foundry, twórcy dotrzymali obietnicy i gra poza naprawdę sporadycznymi sytuacjami oferuje płynną i bezproblemową rozgrywkę. Podczas startu gra też ładuje się dwa razy szybciej. Jak podaje zespół Naughty Dog, to dopiero początek eksperymentów z możliwościami PS5. W przyszłości powinniśmy oczekiwać kolejnych poprawek graficznych. Twórcy The Sims 4 zapowiedzieli kolejne płatne DLC do swojej gry. Rozszerzenie o nazwie Wystrój Marzeń wprowadzi nowy zawód. Gracze będą mieli możliwość wcielenia się i poprowadzenia kariery dekoratora wnętrz. W ten sposób będziemy mogli realizować zlecenia klientów, na przykład na całkowitą przebudowę wnętrz, w których mieszkają. Nie będzie to sprawa prosta. Pod uwagę trzeba będzie wziąć gusta naszych klientów. Jako dekorator wnętrz będziemy musieli także zmieścić się w przewidzianym przez zleceniodawców budżecie. Na tę chwilę nie znamy ceny rozszerzenia, znamy za to termin debiutu i jest nim 1 czerwca bieżącego roku. Darmowa strzelanka Enlisted otrzymała kolejną aktualizację At the Reichstag Walls. Jak sugeruje nazwa, wszyscy gracze będą mogli wziąć udział w niemieckiej kampanii. Oprócz tego studio Darkflow Software wprowadziło nowości do trzech dostępnych kampanii Battle of Berlin, Invasion of Normandy oraz Battle of Moscow. W każdej z nich znajdziemy nowe oddziały, uzbrojenie i pojazdy, w tym karabiny Gewehr 41 i M1A1 Thompson, kolejne miotacze ognia oraz czołgi T-34-85 i M24 Chaffee. Hollow Knight Silksong, czyli kolejna gra studia Team Cherry, prawdopodobnie została ukończona i znajduje się w fazie testów. Zasugerował to jeden z marketingowców firmy. Już teraz wiemy, że rozgrywka z Hollow Knighta z 2017 roku została przebudowana pod postać Hornet. Bohaterka będzie dzierżyła igłę oraz jedwabną nić, a nie krótkie ostrze jak bohater pierwowzoru. Oznacza to, że jej specjalnością będzie walka na dystans. Twórcy musieli więc stworzyć większe mapy, gdyż w ciasnych wcześniej tunelach bohaterka miałaby zbyt dużą przewagę. W Silksongu pojawi się też zdecydowanie więcej ataków magicznych. Znacznie rozbudowano też system craftingu. Powinniśmy więc znów dostać przepiękną platformówkę wzbogaconą o elementy RPG.
Sporo wcześniej na rynku pojawi się zremasterowana wersja ubiegłorocznej pozycji Saint Row The Third Remastered, przeznaczona na konsolę PS5 Xbox Series X i S. Odświeżona pozycja pojawi się już 25 maja i co najważniejsze zostanie udostępniona zupełnie za darmo wszystkim dotychczasowym właścicielom gry. Nieco wcześniej, bo 22 maja tytuł ma trafić do sprzedaży na PC w serwisach Steam i GOG.com. Na flagowym sprzęcie Sony i Microsoftu ten gangsterski sandbox ma działać w dynamicznej rozdzielczości 4K oraz w stałych 60 klatkach na sekundę. Debiutancka produkcja studia Neon Giant, izometryczna strzelanka RPG The Ascent, otrzymała w końcu datę premiery. Gra zostanie wydana 29 lipca bieżącego roku na PC, na platformie Steam oraz na konsolach Xbox One i Xbox Series X i S. Cyberpunkowy świat The Ascent będziemy mogli przemierzyć w pojedynkę, a także w trybie kooperacji, do którego będziemy mogli zaprosić trzech znajomych. W grze pokierujemy bohaterem, który stara się odkryć tajemnice stojące za upadkiem The Ascent Group, korporacji kontrolującej wszystko i wszystkich. Oglądając trailery pokazujące czysty gameplay, możemy spodziewać się przepięknej przygody w cyberpunkowym świecie. Firma Paradox Studios oficjalnie zapowiedziała nową grę strategiczną zatytułowaną Victoria 3. Na platformie Steam pojawiła się już karta wymienionego produktu. Zgodnie z informacjami w grze będzie można objąć kontrolę nad dowolnym państwem świata i przeprowadzić je przez lata 1836-1936. Będziemy musieli dbać o jego rozwój, społeczeństwo, gospodarkę oraz stosunki dyplomatyczne z innymi krajami. Od dnia premiery tytuł ma być dostępny w usłudze Games Pass. Niestety daty debiutu jeszcze nie podano. 18 maja swoją premierę na PC miała gra Days Gone. Ten ekskluzywny do tej pory dla konsoli PS4 i PS5 tytuł zadebiutował na platformie Steam i Epic Games Store. W obydwu przypadkach za grę zapłacimy 169 zł. Według recenzentów PC-owa wersja gry jest bardzo udaną produkcją. Dziennikarze chwalą głównie dobry stan techniczny produkcji, wspaniałą grafikę i oczywiście fabułę. Swego czasu miałem okazję ogrywać wspomnianą produkcję. Muszę przyznać, że Days Gone to dla mnie jedna z najlepszych gier z otwartym światem. Jeśli ktoś nie ma zamiaru kupować, a chciałby zapoznać się z historią, to zapraszam na playlistę z tego tytułu. Z mojej strony to wszystko. Zapraszam na kolejną porcję newsów już za tydzień. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!